Muszę ściszyć. Na pewno.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kupel. Dzisiaj zagramy w grę pod tytułem Left 4 Dead. Grać ze mną będzie.
Kuti.
No to jeszcze makapaka.
Po długiej przerwie postanowiliśmy zagrać tą grę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nie tłucz mnie, ty kurwa.
Zapraszam do oglądania.
Grubasie pierdolony.
Chcesz się pić? Patrzysz mi w twarz?
Dobra. Prowadźcie.
Dobra, to chodźcie dzieci moje.
Dawaj, dawaj. Kurwa, czekaj, ja sobie czułość myszki przestawię, bo mi tak myszka popierdala w lewo i w prawo, że...
Jeb, jeb. Flaki.
O kurwa.
Aj, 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 aj.
Sraj.
Masz, kurwa.
Dalej.
Trzymajcie się razem.
No chyba ty. Nie, nie chcę spróbować. Widzisz cokolwiek?
Przestraszyłem się, sorry.
Ej, chłopacy, czemu wy tak szybko biegniecie?
Jaki kretyn.
O!
O kurde!
Jaki dam.
A tu jeszcze ten. A to jakieś typy inne.
Masz, kurwa.
To jest...
Zabijaj, ten leci przy siebie.
A to jest brzydka gra. Pełna przemocy.
Tylko nie spadaj.
O kuźwa! Co to było?
Coś... Aaaa! <laughs>
No ja ci zaraz walę siekiery.
Kurwa, sobie. Z siekiery dostał.
Cofnij, cofnij.
Złe zombie. No co po mnie tłuczesz?
To tak... A o, takie jest.
Czym się tutaj używało?
Dubi! Znalazłem dla ciebie dziewczynę.
Kółeczkiem trzeba przestawić, żeby użyć czegoś?
Ty sobie lepiej znajdź.
Patrz, ładna? Polowałem.
Kółeczkiem trzeba przestawić, żeby użyć jakiejś rzeczy?
Rzeź. Tak, kółeczkiem.
No ty kretinie, możesz im wpieprzać?
Ała, ty dał nie!
Ugaś to teraz.
Chodzić nie umiesz.
No, płonę, kuźwa!
Weź.
<laughs> Uhu, piła!
Nie zostawiajcie mnie!
Biedny.
Kurwa, ale dziady wy...
O ci zaraz przywalę. No tędy, dziecko. Chodź. No.
A strzykawka to co daje?
To zależy...
Kurwa, to zależy co.
Czekaj. No ty śmieciu!
No nie wchodź mi pod nóż, jak mam odpaloną piłę łańcuchową.
Że co za murzyn. Nie jestem rasistą, ale pieprzony.
Dobra, ustawimy plus 18 znaczek.
Yeah!
Kurwa, <laughs> tylko...
Ja pierdzielę, weź ty to wyrzuć, proszę. To nie jest broń dla ciebie.
Ała.
Aaaa!
O.
No, chodź tu, Kuti.
Ej, gdzie ty tam idziesz?
Ja zabijam.
Kaj ty tam strzelasz?
<laughs>
Czy ty nie wziąłeś apteczki?
To.
Ja pierdzielę, jaki down.
<laughs> Głupi murzyn.
<laughs> Jestem zamachnięty tym pipą.
<laughs> Aż po ryju.
No ty szmato!
Sam zacząłeś.
No.
Ale siekiera, pa.
<laughs> Bo to się pali wszystko.
Ruszę się, ruszę.
No. Won! Ja pierdzielę.
No pewnie ci coś teraz zrobiłem.
A, ma muzy, kurwa.
Szczeluj, szczeluj.
Ej, naskoczyło coś na mnie.
Zabija jockey. Ole siekiera. Na kucaka i do przodu.
O, shotgun! I apteczka. Weź apteczkę podnieść dla mnie.
Ja apteczkę, muszę.
Wziąłem. O, jest. Co to jest? Szogun. No to już nie widzę tu nic.
Tu!
Nie widzę nic.
Boże!
A ja za grubasem pobiegłem.
Nie widzę nic.
Tu! Tu!
Grubasie, <laughs> chodź.
No zaraz, czekaj na tego downa. On nie wie gdzie bieg.
Łonę!
Płoniesz? Ochłoń. <laughs>
Ole grubas, ty jak on lata, nieskoordynowanie.
Siwić.
Dobra, przedostajemy się. Grubo, grubo, grubo. Nacieramy, nacieramy, panowie, panowie.
Ja idę z łomem, bo kurde tutaj wszystko lata koło mnie.
Ja potrzebuję broni do walki wręcz.
Masz.
O, gruby, gruby, gruby.
O kurde! No grubasy wy dwa!
Zamknij twarz, dziecko. Gdzie dzieciątko. Twarz nie stójcie tylko. Ja pierdzielę, jak pierwsze podejście znamione.
Jezu, jakie ja lamię w tą grę.
No cóż.
Ale fazowna gra.
Ej, strzykawka mnie leczy, czy nie, kuźwa gruby?
To jest adrenalina, to tam szybciej strzelasz, ładujesz i...
O, schronienie, schronienie, jej. O jest, schronienie.
Tak tam.
Potrzebuję czegoś do walki wręcz.
Ktoś zamknął drzwi.
Szybko zabierajcie, żeby tam murzynka nie...
Nie zamykaj drzwi!
Ty.
Ajajaj.
Dobra.
Czekaj, daj mi ustawić czułość myszki, bo
Druga część przed nami. Ej, weźcie mnie uleczcie i weźcie apteczkę.
nieskoordynowanie. Ole mam, kurwa, spluw.
No to ty siebie sam uleczy i...
Albo nie, ja się... Ktoś zajumał tę apteczkę.
A może bot?
O, co za łajza, chodźcie ją zabić. To jest...
Dobra, otwierać, co się będzie stali.
Kurde, tu nie ma tego. Nic do walki wręcz. Ole.
Brudasy.
Boże, ja już wolę, nie wiem, sobie kampić w teamie, oni przynajmniej mnie nie biją.
Masz tutaj baseball do walki wręcz.
O. O to mi chodziło.
Kuźwa, ty, biegnie na mnie jakiś młot i pada przede mną, nie wiem, o co chodzi.
Mateusz ci zabija.
No, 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 no.
Idź.
Masz piłę łańcuchową. Halo? Ktoś chce piłą? Nie mam piłą.
Aj mi to. Pokażę, kuźwa. O! Czekaj, murzyn!
Czekaj.
Ole, mnie jadą!
Ja mam pipę.
Dawaj mi mojego łoma!
Ej. A! Zjęzyczył mnie. Pomocy!
To nikt nie... Dubi, biegnij, biegnij, biegnij!
Łomna jesteś?
Siekiera.
Kurde.
Karnister. Kolejna piła.
To moja.
Wziąłeś łom?
Mołotowo, mołotowa.
O, shit. O, moja siekiera!
Ktoś mi...
Sorry.
O! <laughs> Ja tutaj miażdżę.
<laughs> My się o siekierę bijemy. Ej, ty!
Hunter, Hunter!
Zdych.
U!
A!
O, ty!
Czekajcie!
Ała! Kto jest tak tępy?
Dał nie! Czemu ty wpieprza się w...
Ej, ma mało HP chyba.
Aha.
To jest głupi i pod moimi nogami kurwa zajarał to gówno.
Pomocy, pomocy, HP mam mało, mało.
Pewnie robi.
Pewnie grubas, kurwa.
Leczyć, leczyć, mnie, proszę, proszę.
Nieskoordynowany.
Mateusz, ulecz mnie.
Nie mam apteczki.
Gdzie jesteś?
Masz. Masz. Weź to sobie. Użyj.
O, Sajew jeden normalny uleczy.
Ty, trzeba wycyganiać tą murzynkę zawsze, kuźwa, żeby ona nic <laughs> nie wzięła.
Jakoś. Sajew grubo, grubo.
O, adrenalinkę. Podjebałem. A nie, chcę tamto. Kurwa, spierdala.
Sorry.
Weź! Boże, oddaj broń.
O, kanister.
O, pompkę fajną mam. Ten karnister rzuci. Aj, aj, jockey, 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 jockey. Nie we mnie, tylko w jockeya. Szybciej?
Aha. Boże, jakie drewniane.
Ojeju!
Dobra, pchamy się dalej, pchamy się dalej.
Tam jest dalej, a nie tu jest dalej, kurwa.
Wow, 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 wow.
Ty, ta murzynka jest jakaś psychiczna.
Ty lubisz czarne.
Nie, ty <laughs> lubisz czarne i grube.
Jest białe. <laughs> Zamknij mordę.
Takie ociekające, takie.
<laughs> Kochanego ciałka nigdy za wiele. Ty łajzo, wiedziałem, że to zrobisz.
U.
<laughs> Boże.
Ciepiemy go?
O, macie AKM. Znaczy AK, nie.
Nie, kałach lepszy.
Marihuana.
Ej, ktoś chce może apteczkę?
Ja.
Grubo, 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 biegną tu.
Bierzcie kuźwa te leki.
Pajpę rzucać!
I bu.
AK jest zarąbistą bronią. Jej, jej.
No ty łajzo! Gdzie ten śmieć?
Smoker, o właśnie.
Mam bardzo mało HP pomocy.
Kto to wchodzi?
No.
Przyjmuję na siebie wszystkie ciosy.
Tak. Ej, fajnie jest.
Weź. Brawo.
Głupia suko. Co za...
Ty kretynie!
Dzięki!
Ec.
Serio? Strzeliłeś to? Który z was? Ja nie zdążyłem strzelić, żeby nie było.
Ale...
Ej! Kupel tutaj. Ty down jeden.
Tak ja się uleczę.
Macie mołotowo.
Grubas! Jakiś kuźwa.
No jaki...
Pchajcie się dalej, pchajcie dalej, póki nas jeszcze tutaj nie zabili.
Ta, one zaraz będzie jazda ostra. Zaraz pajpę rzucę coś takiego, co pamiętam.
No ty kretynie! Oddaj pistolet. Gunsho. O, to jest fajne miejsce.
Tutaj trzeba będzie ten, tą kolę kupić?
Dobra, do koloru.
Ej, ktoś chce achievementa?
No dawaj.
No to niech ktoś, kto podniesie i położy.
Dobra, ja biorę to.
To chyba jest za to achievement.
Tego spasa?
No nie? O, M16.
Nie lepiej snajperkę?
Biorę M16.
Ej, Dubi.
Czekaj, ja się
Albo...
Celownik laserowy.
zastanawiam, co wziąć.
Apteczka, apteczka, apteczka.
Gdzie?
Gdzie?
Tu.
Jak po mięso się rzucili?
Weź ktoś to niech podniesie, oto to.
Nie, to jest celownik laserowy, idioto.
Położy. Myślałem, że to można położyć, to jednak nie to, tam amunicję tylko.
Dubi, my już idziemy, nie wiem jak.
Ja się zastanawiam, co wziąć. Mam dylemat. Dobra, idziemy. No to jest to, że tu trzeba kolę kupić. Znaczy wziąć kolę. A tu będzie hardcore.
Ta, ja pamiętam tutaj. Robi się niebezpiecznie.
Działamy?
Otwieraj to gówno.
No.
Idź po tą kolę, ja tu będę ten. Chodź safe na zewnątrz, będziemy osłaniać.
I ta murzynka idzie za tobą. Ej, idą!
Nie strzelajcie.
Chodź, żeby na wejście strzelać, dawaj się ustawimy.
Dobra. Reloading.
Reloading, ja też mam.
To jest...
Zaraz pipek rzucę, ale jak się grubo zrobi. Teraz ty...
Nic nie musi rzucać, bez sensu.
Ej kurde, ja muszę kolę trzymać. Jeden, ja trzymam kolę, wy ten. Wy... Osłoń, Mateusz, strzelaj!
O! Ty łajza jakaś mnie ozorem jebła.
Dobra. Biegniemy?
Dobra, biegniemy.
Rzucaj pipe i biegniemy. Chociaż nie, już nie ma.
No żeż kurwa zajebiście.
<laughs> Było nie rzucać dałem.
Gruba z wystrzałem i wszystko.
Za wami.
To osłaniajcie, jak kolej niosą. Tutaj się przedzierają. A ty tu tępy jesteś, biegniesz pierwszy. Za tobą.
O kurde!
Pomocy?
To już wystrzelałem ci.
No.
Co to?
Wlewaj! Znaczy nie wlewaj, tylko oddaj. Patrz tam. To nie widziałeś.
Bum.
Widziałem. Co to było? Co to jakiś typ mieszka, czy co?
No.
O, tam lata coś.
Zwłoki.
No, amunicja by mi się przydała. Chyba w końcu.
Ty możesz trochę wolniej to przychodzić?
Co?
Ten biegnie na pałę wszędzie.
Ta, ten grubas leci jak da.
Witch. Nie strze... Brawo.
To nie biegnij na pałę.
Zabij szybko, bo... To ciebie zabiję.
Brawo za tego Witcha.
Nie masz shotguna? Ej, schowaj się.
Teraz z Witchami ostrożnie.
Ej, weź to podnieś. Amunicję. I połóż. Ktoś.
Apteczkę ktoś wyrzucił.
I połóż to na ziemię.
Nie, ja biorę.
I teraz każdy weźmie.
Ej,
Dubi wziąłeś?
Co?
Dubi.
czemu nie wziąłem amunicji?
Mam apteczkę, mam wszystko zajęte.
Chodź tu, podnieś to.
Ej, ej, Janki!
A, no sorry. Podniosłeś z ziemi?
No podniosłam amunicję zapalającą.
Nie podniosłem. Ja nie podniosłem, kurwa. Mam 38 naboi. A, bo to zapalające było dobre, nie ogarnąłem.
No fuck.
Dobra, biorę to i spierdalam stąd.
Mi by się zwykła by się przydała.
Pipe bomb.
Ta, zwy.
Ktoś chce?
O, jockey, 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 jockey.
Aj, twój bomba.
Zostaw, niech się zjara, szmata.
Ja mam pipe jedną.
Ja też mam pipę.
<laughs> Ej.
O, do tego namiociku. O, amunicja. A nie, celownik laserowy.
Dobra, zaraz będzie 19 minut nagrania.
Zamykaj.
No czekaj, biegnę jeszcze jeden może.
A nic nie dostanie. Co za debil!
Dobra, na tym na razie zakończymy nagrywanie. Nikomu się nie będzie chciało więcej oglądać. To tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie,
Hejtujcie.
Hejtujcie. To przede wszystkim.
hejtujcie.